Good morning, Kambodża. Zapraszam wszystkich serdecznie na kolejny odcinek, a wy lajkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze. Lecimy, hej! Dobra, słuchajcie, przyszła paczka, przyjechał chłopak. Mówi, że jest już na zewnątrz. Dałem mu lokalizację, także idziemy odebrać. Hello. I go outside. Yes, yes. Przyjechał, zobaczymy. Thank you, thank you very much. O, jest paczka, jest paczka. Hello. Tuesday Bond. Jest paczuszka, przyjechała. Zobaczcie, ale jaka duża. Ile tych kalendarzy tam jest?
Sign. Sign your name and time.
Aha, sygnaturę. Paczuszkę bierzemy pod pachę. Dobra.
Yeah.
Okun, okun.
Oh, good. Oh, good.
Paczuszkę bierzemy pod pachę i idziemy. No. Taka gruba paczka. Czekajcie, zamknę tylko te wrota. Dobra, słuchajcie. Przyszła paczuszka od Jaro. Dzięki. Jeszcze nie odpakowałem, a już dziękuję. Nie wiem, co jest w środku. <laughs> Ale dobra. Bierzemy się, to fakturka jakaś za otwieranie. Co my tam mamy? Kalendarzy? Chyba ze 20. Zobaczymy, co to tam jest. Ładnie zapakowane. O, tu by śledzie przetrwały, słuchajcie, też. Ale Jaro powiedział, że marzyciel. <laughs> Marzą mu się śledzie. Czekajcie, ale ładnie zapakowane, elegancko. O, żeby się nie pogniotło pewnie. Czekajcie, gdzie to będzie, co? Dobra. Tu też jakieś siateczki. O, mam siatkę na tej, z oszołu. Mam siatkę na śmieci. Jedną, drugą. O, widzicie, kurde, super, Jaro. Siatki na śmieci się przydadzą też. <laughs> Te wzmocnienie i mamy tutaj zapakowane kalendarze. Elegancko. Elegancko, zabezpieczone jak żarówki do akwarium. No, coś pięknego.
O, to mi się chyba nie przyda do niczego, nie? Można chyba wyrzucić. No piękne kalendarzyki, słuchajcie, no o to właśnie chodziło. O, jeden jest z kotkiem. Czekajcie, jeden jest z kotkiem, drugi jest jakaś plaża. Trzeci góry, a czwarty, o, jakaś rajska plaża. To jest chyba w Tajlandii ten przesmyk taki. Jak to się nazywało? Pipi? Pipi chyba ta wyspa, ten atol chyba. Coś mi się kojarzy, nie jestem pewien, ale tak. Dobra. Będzie trzeba porozdawać znajomym. Jaro gotuje, dzięki, pozdrawiam serdecznie. Wbijajcie na kanał Jaro Gotuje, bo on też tam ciekawostki kulinarne robi, że aż ślina leci. Dzięki, pozdrawiam serdecznie jeszcze raz. <clears throat> Dobra, słuchajcie. Wczorajszej gotowania zupki jej zostało jeszcze dzisiaj na całą michę. Gęsto. Gęsto, słuchajcie. I pierś z kurczaka, i warzywka, i te pomidory nadziewane tym mięskiem. Ja sobie tu dołożyłem oczywiście swojej piersi i brokuł, tak żeby była bardziej syta. Także to wciągnę i spadamy na ten plac, zobaczyć, co tam się dzieje, nie? Także smacznego! Pozdrawiam wszystkich, cieplutko. Dobra, to jedziemy zobaczyć, co tam w trawie piszczy na tym festiwalu. O, a tu mamy z przodu nasz autobusik wycieczkowy, nie? A my zrobimy... A tam u góry siedzą ludzie też ładnie, no. Zrobimy abarotkę. Abarotkę koło autobusu wycieczkowego, zobaczcie. Muzyczka nawet tam gra u góry. Jedziemy na plac. Dobra, zbliżamy się do placu. Tutaj oczywiście kadzidełka palą też, tak? Modlą się. Jesteśmy na placu Króla, nie? Przy Pałacu Króla. Idziemy naprzeciwko, mamy rzekę i te cała impreza, nie? Cała uroczystość. Zobaczymy, jak to tam wygląda. Na razie skuter postawiłem w bezpiecznym miejscu koło wojska. Także myślę, że będzie dobrze. A zobaczcie tu, jaka armata stoi. Ja nie wiem, czy to prawdziwe, czy to tylko takie dla jaj. Dla jaj chyba, no bo gdzie? To są kółka, które się nigdy nie kręci. Tylko lufa pewnie jest oryginalna. Lufa jest oryginalna, a reszta to tak dorobione, nie? Mini armatka.
No, można sobie zawsze wsiąść, wykupić wycieczkę, przewiozą was w dół, do góry. Taka atrakcja w takim kanale, nie? Festiwal wody rozpoczęty, słuchajcie. Jeszcze trochę się ściemni, to będzie jeszcze lepiej widać, nie? Będą te światełka wszystkie kolorowe. Będzie wyglądało fajnie, nie? Na razie na drugą stronę do Dubika. No, trzeba było z toalety skorzystać, słuchajcie. Elegancka, nowoczesna toaleta. Dobrze człowiek zna te miejsca, bo tu w tym tłumie to ciężko było gdzieś coś. Dobra, idziemy dalej. Idziemy, idziemy i widzimy. O. Już oni są. Alo!
Nie, no
Elo! No widzę, kurde, pocztę właśnie. Widzę pocztę.
idzie ten z rozszerzeniami, co nie?
<laughs> No.
Kamera założona. Jeszcze sobie, wiesz, powinieneś taką czapkę z dwoma lampkami z boku, jak spiskowcy. <laughs> Dokładnie.
No. Ja mówię, widziałem w kamerze pocztę. Mówię, poczta? No.
Poczta, no.
No, powiem wam, że jest już trochę ludzi, nie? Już kółeczko ruszyło, ten młyn, czarci, teczki pływają. A jest taka bardzo dekoracyjna. No, tylko tyle, że wyścigów nie ma. Co tam jest?
After I can buy little bit, little bit for you.
No,
Yeah, I don't finish. I don't finish. I buy little bit.
I co? Idę się dowiedzieć, słuchajcie, w jakiej cenie wirnik, czyli młynek. $1, one person. How long? 10 minutes? A, 10 minutes. Aha, aha. Czyli dolara, nie? O, zobaczcie, jak ładnie wyglądają. Jak ładnie, bardzo ładnie. Rafał, jedna osoba, $1, idziemy na wirnik. Stolik zajęty mamy, także czekamy na Wiktorę. One idą się gdzieś przejść. A my no to dobrze, a my potem pójdziemy na ten wirnik tam, nie?
Po piwo idą.
Bo...
Ja mówię, no dobra, ale tylu białych, a oni mówią tak, ale tam nikt nie chce zejść, bo tam rzeczywiście duchy.
A one sobie tu swoje te jakieś te potrawki.
I mówią, że tam czerwoni Khmerzy wrzucali do tej jaskini po prostu, tam jest pole śmierci w tej jaskini, wiesz.
O Jezus, to nie ja, to nie dla mnie. To pajączki czy co to tam, nie wiem co ona pokaże. Kraby chyba, kraby.
Papaya with the
Tak, no to blisko
Papaya with crab. A, to nie dla mnie.
Cambodia crab.
Ja wiem, no, ale to już nie dla mnie.
O, laska ma problem.
O, a tu mamy, zobaczcie, kapoki rozdają i wycieczka, ciekawe ile kosztuje taką tym przejażdżka tym kajakiem w tej i nazad, nie? O, wypaść z tej na zaburtę to by było grubo. Ale tu już są chętni, widać, bo rozdają. Także nie, ale wolę, jednak wolę z tego wszystkiego wirnik. Także pójdziemy jeszcze trochę na młyn szybki, taki jak pralka. A na razie jeszcze idziemy usiąść, pogadać. Słuchajcie, idziemy na wirnik. O, bye. Pięć.
No to trzymaj te bilety.
Weź, bo ja będę nagrywał. Jedziemy wirnikiem na górę. <laughs> O, będzie dopiero jazda. Dawaj. To jest dopiero młynek, nie? Tym się nie jedzie powoli. Jak w pralce. Nie, nie, my tu. Dobra, idziemy. Dobra. Jedziemy. Aha. O kurde. O ja pierdzielę, ale masakra. To jest dopiero jazda bez trzymanki. Uuu. Ja pierdzielę, jak szybko. <laughs> O masakra.
Kurde, słuchajcie. Jazda bez trzyma. Jak ja lubię takie rzeczy. Uhuhuhu. Ale ma... Szybko, słuchajcie. Normalnie wirnik. <laughs> Ja pierdzielę, nie? Na takim młynie jeszcze? Na takim jeszcze nie jeździłem. <laughs> Dobre, słuchajcie, coś pięknego. <laughs> Ale ciśnienie podniosło ostro, nie? Zobaczcie, jaki... Wszyscy się drą tutaj. <laughs> Ciekawe, kto się drze. <laughs> Ja pierdzielę. Jest. Pięknie, super, słuchajcie. Wirnik. O. Ale widok piękny. Nawet ta gimbal nie daje rady. <laughs> Super. No i to jest to. O. Aż się alarm włączył tu. Bajka. Bajka. <laughs> Jak wrażenia? Bajka? Powiem wam, że rewelacja, nie?
ចាំអសរចាំតាមបង្ការងារផ្សេងសាងសៃមកកាដល់សខ្មែរដែលមានតម្លៃជាមួយចឹងប្រឹងប្រែងតស៊ូដើម្បី ធ្វើ ឲ្យវប្បធម៌ ខ្មែរយើង រឹងមាំ
Bajka, dobra. <laughs> Zaliczony wirnik. Lecimy dalej. Dobra, idziemy na Plac. Idziemy na co? No,
Ale tu to i to je widziałem, były.
To tam jest kibel z tyłu. Normalnie cały, nie? Taki wiesz, otwarty. Tutaj jak się kończy scena.
Gdzie policja jest też.
Ale no, zaraz po, tu gdzie się kręci, za sceną jest kibel.
Tutaj jest chata takiego kolesia, jest tu na tym obrazku, jego teraz nie ma w domu. Możesz iść i się...
Nie, no tam za sceną, tam jest normalnie toaleta miejska.
Po co iść za sceną, skoro tutaj u tego ziomka, co se siedzi na krzesełku, bo patrzę, u niego w chacie jest kibel, jego nie ma, <laughs> bo jest w stolicy. Tamtędy iść i wejść sobie od razu od boku?
Możemy, no, to samo.
<laughs> No co ty? Popatrz, co się tu dzieje, a jak się tam idzie kulturalnie.
To idziemy boczkiem wtedy, boczkiem. Tu i tak samochody nie jeżdżą, czyli jest luz. Szeroka ulica, czyli można sobie drałować. O, idą. Porządkowi, ładnie. Trzymaj za rękę, no, żebyśmy się nie zgubili. Rowerzysta z przodu. Oczywiście na dzień dobry witają nas robactwem. Robaka nie będziemy jeść. Idziemy dalej. Coś jakoś tak słabo oświetlone. Wczoraj mi się wydawało, że było bardziej. Chyba że tam dalej w głębi.
គ្រប់អាយុម៉ាន
Jeszcze nie grają. Jeszcze jakieś próby.
គ្រប់អាយុផ្លែត គាត់ តាមសង្ហាភាពគ្រប់អាយុផ្លែត ចាអរគុណអរគុណបងបងអ្នកភ្លេងអរគុណបងអូនអរគុណលោកគ្រូនិយាយពីរំសបាយហាមាត់មកឃើញថ្មិញគ្រប់ទេតែអរគុណម៉ែម៉ែអរគុណយាយយាយចាបានមកសបាយចាអរគុណកុំអាចោលទៅកុំអាទៅចោលកូនណាចានៅសបាយជុំ
Kabarety czy coś takiego.
Ważne, że jest dla ci piwo postawić.
ខ្ញុំ អត់ដែរ ចាប៉ុន្តែឆ្នាំនេះ
No. O, widzisz.
Idźcie po więcej.
Jej.
ថ្ងៃនេះគ្រូ
No. Także usiedliśmy sobie tutaj na placu, jeszcze się nie zaczęło.
Stolikiem.
Jeszcze
<laughs> Siądź tak, wiesz.
ludzi jest pełno.
Cichacza.
Jeszcze nie ma koncertu, czekamy. No. Widzicie, jak narzeczona kolegi tańczy? Można, można. Idziemy zobaczyć pod scenę. Jak to tam wygląda. O czym ludzi jest dużo, ale spróbujemy się. A tam z daleka nawet jakieś petardy odpalają. Teraz już tak nie widać.
Milicja! Milicja nawet tańczy. <laughs> Nawet milicja, o. Pięknie. Pięknie chłopcy wyglądają, nie? Bardzo ładnie.
Niech Marysia wyjdzie! No proszę. Proszę, niech Marysia wyjdzie. Proszę. Marysiu, ja przemyślałem wszystko. Jest jedno wyjście. Jest jedno wyjście.
Jakie?
Marysia zostanie moją żoną.
Bardzo ładne chłopaki.
Dzień dobry, panie Waldemarze!
Cześć. <laughs>
Mister Waldi w Azji!
Słuchajcie, poznałem kolejnego.
Siema ludzie!
Pozdrawiam.
Taki świat mały! Polacy się wszędzie znajdą!
Mały bardzo. Także widzicie, na tej imprezie przy scenie kolejny Polak, który tu mieszka, mnie poznał. Wymieniliśmy się telefonami. Kiedyś pójdziemy gdzieś tam na miasto, może, nie? Super, powiedział też, że tu jest raj, on tu zostaje na amen. Tak jak ja bym chciał. Ktoś mnie tu oświetla.
Ktoś mnie tu zagłusza. A tymczasem idę do swoich. Nauka tańca. Rafał troszkę inne ruchy. Rafał ma takie typowo dyskotekowe, nie? No i widzicie, zakończenie pory deszczowej, a pora deszczowa dalej trwa. A pora
A też pada.
deszczowa dalej trwa. Widać, że pada. A ludzie się nie przejmują. Siedzą. Niektórzy tańczą. Ciepło. Babcia! Babcia też się cieszy. No. Nawet babcia się cieszy, że pory deszczowej koniec.
បាទអរគុណច្រើនបាទអរគុណពុកម៉ែបងប្អូន មានវត្ត មាន មិនរាថយ
O, okun, okun. Okun, okun, ban, okun, an.
វាពាក់ព័ន្ធតែបើភ្លៀងប៉ះពាល់
O, jest i kowboj nawet. Na stole. <laughs> Niestety deszczyk zaczął padać. Trzeba założyć czapeczkę przeciwdeszczową. Tak jak tam mają wszyscy, niektórzy czapeczki zakładane przeciwdeszczowe. Mam i ja. A babcia się przywitać też.
Jaka babcia fajna dziewczyna.
Weź. Impreza trwa. Policja nawet się bawi tutaj. O, zakończenie dzisiejszej imprezy. Zakończenie pory deszczowej, a deszcz pada jak cholera. Pierwszego zakończenia. Kambodia, hello, hello. I na tym dzisiaj zakończymy tą imprezę. Dobranoc. Na razie. Tu ładnie, zobaczcie, w holu. Piotruś, no widzisz, no zakończenie pory deszczowej, a deszczyk pada dalej, nie możesz sobie pobiegać, widzisz, Piotrusiu, no. No widzisz, no i trzeba leżeć niestety, ale nie narzekaj, bo masz miękkie łóżeczko tutaj w przedpokoju, możesz sobie poleżeć, no. Także dobranoc, Piotrusiu, dobranoc.
Dobranoc.
រៀបចំសរជាសងអង្គការ
Hej, Waldi, Waldi w Azji, śpiewa co dzień, szuka akcji. Hej, Waldi w Kambodży, dronem leci, nowe miejsca, nowi ludzie.